Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ja jemu się podobam? To jest najczęstsze pytanie. Więc drogie panie, dziś odpowiadam na to pytanie. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty sedno, siódemka pentakli. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. Wynik, odpowiedź, rada, sąd. Na spodzie talii jest królowa mieczy. I to może być tło czytania. Sedno, siódemka monet. To jest zniecierpliwienie. Można tylko czekać. Sprawa toczy się bez naszego udziału. Człowiek zaufał losowi. Ziarno zostało zasiane. Pomyśl o przyszłości. Warto na nią spokojnie zaczekać. Porzuć lęk. Często siódemka pentakli pokazuje, że komuś zależy na tobie, ale czeka na pierwszy krok od ciebie. Ta osoba może zbierać informacje. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. To jest trudność w relacji ze stroną przeciwną. On również ma problem w komunikacji z tobą. Prawdopodobnie jemu zacisnął się kask na głowie. To też jest takie rozważanie. Również siódemka pentakli świadczy o tym, że poważnie traktuje to, co was łączy. Nie należy wywierać na nim presji i dać jemu czas. Podobasz się jemu. Wynik, odpowiedź, rada, sąd ostateczny. To jest przebudzenie, oświecenie. Człowiek teraz widzi sprawę bardziej dokładniej. Rozpadły się iluzje, a kłamstwa wyszły na jaw. Powstało oczyszczenie. To jest odejście od tego, co już nas nie karmi. Sąd ostateczny to jest wybaczenie, zapomnienie krzywdy. Przede wszystkim to jest duże przebudzenie do życia. On chce cię słuchać i chce być szczery wobec siebie i chce być szczery wobec ciebie. On zrozumie albo zaraz zrozumie swój błąd.
Będzie chciał się rozwijać duchowo i osobiście. Podobasz się jemu duchowo. Odkryje ważne wartości. Naprawi swoje błędy, które zasłoniły jego jasną wizję przyszłości. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Kontakt do mnie jest pod filmem. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.